Ależ, ależ, z tej strony MatiGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z budowy pięknej dzielnicy miastowej. No i moi drodzy, już wam tam kawałek pokazałem, moi drodzy. Dzisiaj zbudujemy rzecz niemożliwą. Bo dzisiaj, słuchajcie, zbudujemy stodołę, czajcie? Wreszcie stodoła dla koni będzie. I wkrótce będziemy musieli wreszcie się zająć e, oborą, słuchajcie, dla krówek. Więc tu będziemy musieli jakoś tą oborę walnąć, ale słuchajcie, patrzcie, patrzcie jak to pięknie wygląda to miasto właśnie z tymi budynkami. Jak dla mnie to perfekcyjnie wygląda, jeszcze ten lodowiec pięknie stamtąd wygląda. Wiecie, że ten lodowiec dodaje taki aromat, co nie? Ale my nie rozmawiamy dzisiaj o lodowcu. No bo dzisiaj budujemy naszą stodołę piękną. Dlatego już to mówiłem, ale słuchajcie tutaj. Wszystko, co jest potrzebne, na razie uzbierałem tylko tyle. Może nie jest tego, tego już dużo, ale myślę, że wystarczy. E, I w ogóle zasubskry- zasubskrybujcie kanał. Kto pamięta ten odcinek dzisiejszy, w którym szpiegowaliśmy Nuba? Właśnie, bo nagrywam od razu. Po tym jak go szpiegowałem, jak widzicie, mam jeszcze przy sobie te potki na niewidzialność. Słuchajcie, szpiegowałem go, on ma tam dużo rzeczy. On teraz wyszedł, słuchajcie, ze serwera. Ja sobie tak pomyślałem, a może tak jednak nagrać wam dzisiaj odcinek z budowy tego. No to dzisiaj właśnie się tym zajmiemy. A więc tak, zabierzemy ze sobą najpierw te, te, te bloki. One są najbardziej zbędne do budowy. I będziemy to, to robić w taki sposób, że raz będzie czerwone, a raz będzie niebieskie. W sumie zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć kratek do góry. Myślę, że to będzie super pomysł. E, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, jest równo. E, I teraz słuchajcie, coś takiego. jeden, dwa, trzy, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Dobra, ja to zrobię i wam pokażę, o co mi naprawdę chodziło. Słuchajcie, o takie coś mi, słuchajcie, chodziło. Widzicie, że, że jesteśmy równo bardzo fajnymi projektami teraz idziemy. Tylko będzie trzeba, słuchajcie, to zrobić inaczej, czyli po prostu u góry postawić. Ale w sumie to zrobimy pod koniec już. A więc tak, bierzemy się, słuchajcie, za podwyższanie tych bloków. Czyli o dwa. Teraz polecimy sobie, słuchajcie, o dwa. Żebyśmy mieli chociaż połowę porobione. Aktualnie na serwerze jest teraz Stefek, ale słuchajcie, Stefek się ze mną umówił dzisiaj? Nie. Stefek się ze mną umówił, słuchajcie, o, o godzinie, słuchajcie, jutro. Teraz jest trzy, cztery, pięć, sześć. E, dobra. I teraz tak. Będę musiał tutaj niestety wywiercić dziury na okna. Ale naprawdę, jeżeli to, to ma być stodoła, to to ona musi mieć okna. E, ale naprawdę, myślę, że my się tutaj, słuchajcie, dobrze dogadamy. Teraz tak.
Nie wesoło. E, dobra, nieważne, coś tam mówiłem pod nosem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i teraz tak, robimy to samo, co jest po tamtej stronie, czyli jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Dobrze? Nie, źle. Do, tutaj musi być niestety o dwa. Znaczy nie wiem. Teraz tak. jeden, dwa, trzy. Tutaj już jest na pewno trzy. Jeszcze jeden, dwa, trzy. Dobra. Chyba teraz jest dobrze. Jak teraz widzę, słuchajcie, od spodu będzie trzeba rozwalić to. Takie coś. I polecieć po tylości kratek, ile tam jest. Dobra. Kurde, nie trafiłem, ale dobra. Tak to będzie czerwony, więc dajemy. Dwa, trzy. Niech to. Chociażbym... Nie! Poddam się. Okej. Ja pierniczę! Wreszcie, słuchajcie, dożyłem do takiego, słuchajcie, projektu. Udało mi się zrobić, słuchajcie, tak samo, jak jest po drugiej stronie. A więc teraz tak, słuchajcie, będziemy musieli tutaj zrobić na pewno wejście. A więc teraz tak, wejście będzie na tyle. Tylko żeby to wejście było zgodne teraz. Bo jak ja się teraz pomylę, to będzie lipa. Tu jest... Yy, tutaj, tutaj jeszcze. Okej, teraz jest równo, czyli tu będziemy, słuchajcie, mieli wejście do stodoły. Oczywiście my w tej stodole będziemy coś przechowywać, żeby nie było, że mi ktoś teraz napisze, że po co nam ta stodoła. Będziemy mieli tu, słuchajcie, naprawdę dużo takich rzeczy, więc lecimy. Okej, i to będą właśnie takie płotki, symbolizujące właśnie piękne znaczenie tej stodoły. Yy... Okej, na wejściu bym zrobił jeszcze takie okienko. Dobra. Teraz tak, będzie trzeba jakoś zrobić tą górę. Dobra, bierzemy kolejny stack. Kurde, zła skrzynka. Tylko naprawdę, to mnie już zaczyna, słuchajcie, wkurzać. Na razie mamy tyle. No wiem, że to jest brzydkie, ale wkrótce to poprawimy. Żeby nie było. Nie, teraz tak, tak samo jak było tu. Czyli po prostu o dwa polecimy. Nie bójcie się, to tak będzie wyglądało, słuchajcie. My to mamy wszystko pięknie obcykane, jak to ma wyglądać. Znaczy, ja mam wszystko obcykane, Stefek se tam, o ja pierniczę. Jego, jego wieżowiec się nic nie rozrastał na razie. Mój, słuchajcie, lodowiec już jest skończony. Nareszcie skończyłem budować projekt. Tylko że ja wam oczywiście pod koniec tego, znaczy nie pod koniec tego filmu, tylko w następnym filmie pokażę, jak wykończyłem cały.
Dobra, kopiemy tutaj teraz tak samo, jak było po drugiej stronie. Okej, to już jest ostatni. Dajemy tutaj oczywiście po bokach. Jestem ciekawy reakcji Stefcia wkrótce. Jak on zobaczy ten nowy budynek tutaj na tej strefie. Bo dawno nie zajmowaliśmy się strefą, od kiedy zaczęliśmy budować właśnie tamte. Ten, ten mój lodowiec, co nie? Naprawdę, on mi się pięknie podoba z tej strony. Naprawdę, mówcie sobie co chcecie, on pięknie wygląda. No i teraz tak. Żebym tylko nie spadł znowu. Będę musiał się podsadzić. Teraz polecimy sobie, słuchajcie, na ten poziom. Naprawdę pójdzie zaraz cały stack. Gwarantuję wam to, że wszystkie staki chyba pójdą. Ale czego się nie robi, słuchajcie, na tego. Dla fanów. Słuchajcie. Poświęcimy się tej robocie, bo naprawdę nie ma co teraz robić. Nubek nie jest na serwerze, więc nie ma go jak, słuchajcie, poszpiegować. A naprawdę fajnie jest podszpiegować Nubka, bo on o tym nie wie przynajmniej. A sądzę, że mu nie powiecie. Czyli tak, tu postawimy ten. I czekajcie. Ja bym chyba chyba musiał wziąć kwarc, żeby tutaj to poustawiać. Więc teraz tak, bierzemy kwarc. Kwarc z tej skrzynki bierzemy po tyle staków, ile tu jest. Bo nie chcę, żeby mi oczywiście go zabraknęło. Jazda, jazda, jazda. Dobra, potem usunę ten blok. Dobra, wspinamy się o jeden teraz. Dobra, powinno nam to starczyć na każdy ten, ten blok. Bo naprawdę mi się podoba ten już, ta stodoła najbardziej. Ze wszystkich tu. Bo ja nigdy, słuchajcie, nie miałem stodoły od MatiGames. A, i sobie nie zapominajcie, że wkrótce będzie nowy kanał. Ja wam tylko to o tym przypomnę. Eee, bo naprawdę tam wleci seria naprawdę fajna, tylko że wy jeszcze wam nie zdradzę, co, co my tam powstaniemy, bo my tam będziemy grać na pewno w Bedwarsy, wszystko tam będzie robione, słuchajcie, będziemy sobie grać w, we wszystko. Tylko zasubskrybujcie ten kanał, kliknąć ten przycisk pod dołem, a my teraz, słuchajcie, dalej robimy.
Żebyśmy oczywiście skończyli cały ten, słuchajcie, dzisiaj tą stodołę. Tylko że słuchajcie, no i problem jest w tym, że w następnym odcinku może zajmiemy się... Słuchajcie, nie, w następnym nie możemy, bo słuchajcie, lecimy poszukać... Będziemy dalej szpiegować nubka ze Stefciem, więc nie możemy, słuchajcie, nagrać wam odcineczka z tego. Chyba będę musiał zejść na dół zaraz. Przynajmniej sobie zobaczę, jak wygląda to wszystko. Ale teraz tak, jak na mnie wygląda to... Z dołu to będzie fajnie wyglądało pewnie, ale... Boję się, że jak ja teraz zobaczę to e, odtąd... Lecimy, lecimy, lecimy. No kurwa. E, mi się wydaje, że stodoły mają białe, co nie? Te całe dachy. E, albo mają czerwony, nie wiem, może się teraz mylę. Ale chyba nie powinienem. Najwyżej, słuchajcie, skoczymy jeszcze po więcej kwarcu, mam go przed moją willą jeszcze trochę. Więc tak, schodzimy na poziom tutaj. Dobra, przynajmniej zobaczę, jak to wygląda teraz. Yy, zobaczmy to w ogóle. Dobra, jest spoko. Jak dla mnie wygląda to jak taka fajna stodołka, co nie? Więc teraz tak. Bierzemy... Bierzemy to. Yy, to, dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, jak zrobię chociaż ten dach już. Dobra, moi drodzy. Chyba się udało skończyć stodołę. Tak naprawdę. Było ciężko. Jeszcze jeden blok. I naprawdę jesteśmy w domu. Oj, boom. Oficjalnie mogę stwierdzić, że jest skończona. Wreszcie mamy stodołę. Naprawdę. Ale czekajcie, przejdźmy się na ten most i sobie zobaczmy ją z daleka. Znaczy, jak dla mnie ona wygląda super, tylko jeszcze dorobić jej jakieś okienka. I to już będzie lepsze niż zwykle. Ale teraz słuchajcie, będę musiał chyba... No nie, pięknie wyglądają te widoki. Naprawdę, będzie tu trzeba chyba więcej bambusów posiać, bo te bambusy dają najlepszy efekt temu miastu. Ale dobra, słuchajcie, będę musiał je ogarnąć dopiero w lesie dżunglowym. A my mamy niedaleko ten las dżunglowy, tylko że mi się nie chce teraz do niego iść ogarniać bambusy. Ale teraz tak. Więc tak, ja się z wami chyba pożegnam teraz. Subskrybujcie kanał. Dajcie łapki w górę. Do zobaczenia. Miłego dnia. Narka, no i pium!